Witajcie w następnej Ale Degustacji. Tym razem piwo z browaru <clears throat> Yorkshire Heart. I jest to jeden K I P A. Wygląda na to, że w czasie pandemii <clears throat> uwarzyli swoje tysięczne piwo. No i, że tak powiem, zażarło i ciągle go produkują. pięć procent alkoholu. Jest tutaj dopisek, że jest to Citra. Ale już jak zajrzymy do <clears throat> składników, to chmiele są Citra i Nelson Sauvin. No nie wiem, czy na, na aromat jest Citra? Może. W każdym razie e, nie ma dużo składników. Słód jęczmienny, jęczmienny, woda, chmiele i drożdże. Bardzo ładna etykieta, takie dosyć laserkowe kolory. I do tego wpisuje się kapsel, który też jest taki no, niebieski metalik. No pasuje tutaj, no pasuje. E, półlitrowa butelka. Dolejmy tutaj, bo piana zrobiła się bardzo duża przy nalewaniu. Jak widzicie, dosyć gęsta, taka kremowa. Piwo jest dosyć jasne, słomkowe, klarowne. No jak widać, piana jest dosyć gęsta i, i trzyma się. Aromat jest przyjemny, zestowy, cytryna, limonka, trochę grejpfruta, mandarynki może. Całkiem, całkiem przyjemnie. <clears throat> Lekka słodowość. No, w porządku. Dobra. Spróbujmy. Wasze zdrowie. Mm. Ciekawie. Nasycenie jest takie lekkie do średniego. Może wszystko to poszło w budowę piany. <clears throat> Ciało sprawia wrażenie yy, takiego dosyć lekkiego. <clears throat> Nieco nut yy, Takich ciasteczkowych. Karmel się pojawia i to dosyć wyraźny. W dwóch wariacjach. Nieco takiego przypalonego karmelu i nieco normalnego. I na to nakłada się bardzo dużo zestów. No i tak jak w aromacie jest <clears throat> i cytryna, limonka, może trochę mandarynki, nieco grejpfruta, ale on bardziej już później występuje w goryczce niż ogólnie w smaku. Także wydaje się fajnie. No i ta goryczka jest zdecydowana, wyraźna, całkiem miła. Może przez tą lekkość ciała piwo sprawia wrażenie takiego sesyjnego, ale zdecydowanego. <clears throat> Wiecie, <clears throat> tutaj smaki są naprawdę wyraźne, przyjemne, zdecydowane. Dobre I P A. E, no chciałoby się powiedzieć, że sesyjne I P A. I P A mogłoby być trochę mocniejsze, ale jest ok. Jest naprawdę przyjemnie, e, smaki są wyraźne, goryczka fajna. Całkiem, całkiem. Także zdecydowanie warto spróbować. E, mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała, tak jak podoba mi się to piwo. Także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, także będziecie na bieżąco. No a przez to nie opuścicie żadnej nowej, ale degustacji. No i przekażcie ten film swoim znajomym. Wasze zdrowie. Cheers!